Słuchaj, Bartek, nie wiem, czy ja nie chciałbym nic mówić, ale jesteś mi winien chyba 600 milionów? Tak? Dobrze mówię?
Chyba coś cię poboli, bo jakie 600 milionów? Nie widziałem żadnych długów u ciebie.
No, czekaj, podliczmy.
Moich.
Masz 20 burdeli, tak? I luzem jeszcze 21 burdeli, tak.
21.
I za cały rok, za ochronę 20 burdeli, no to łącznie, no a...
Ochrony? Ty to nazywasz ochroną?
No czekaj, a co, napadł cię ktoś?
Ty to nazywasz ochroną?
Napadł cię ktoś?
Nie, ale mów.
Nikt cię, no właśnie. No właśnie nie mógł, bo także, czyli to łącznie jest 600 milionów.
Nie rozśmieszaj mnie, wiesz? Taka, nie rozśmiesz.
Słuchaj Bartek, i ile kasy ty w ogóle dostajesz za obrót w takim jednym burdelu? I tym
Ja muszę dopłacać do każdego loda, a ty dopiero celujesz we mnie.
600 milionów.
Weź ten pistolet.
600 milionów.
Nie widzisz, że piję herbatę? Nic mnie tak nie wkurwia, jak ktoś mi przeszkadza pić moją codzienną poranną herbatkę.
Pieniądze.
Nie wymieszałem sobie przez ciebie. Dalej. I powiedz szefowi, że jutro jest 10 i musi spłacić.
No to ty chyba ty musisz płacić.
Mam ci ludzi, żebyś sobie schował ten pistolet w dupę.
Pieniądze, czy mam ci rozwalić łeb?
Siergiej! Siergiej!
Kurwa, dawaj kasę.
Tak, proszę, twój
Masz jakiś problem? Czy będziemy inaczej rozmawiać?
Dawaj kasę.
Andżelika! Andżelika! Ten pan już wychodzi. Wyprowadź pana.
Słuchaj, przyjdę z moimi chłopakami i jeszcze porozmawiamy.
A przyjdź z mamą.